Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas na kolejny odcinek z Pucharu Świata w skokach narciarskich. Czas na trzeci przystanek turnieju czterech skoczni w skocznie Bergisel Innsbrucku. Skocznia, która lubi pozbawić faworytów walki o końcowy triumf. Czy Austriacy i Gregor Deschwanden, któryś z nich się pomyli, spadnie, odpadnie w pierwszej serii? Przekonamy się już dzisiaj, więc przypominam, stawianie subskrypcji, łapki do góry i dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych filmów, więc zaczynamy. Pierwszy skok, który zobaczymy, będzie skok Witalia Kaliniczenki, reprezentant Ukrainy. Nieźle pokazał się w kwalifikacjach, chyba 43 miejsce, pewny awans bez wątpienia. Rok temu też tutaj skakał nieźle, on w ogóle tą skocznię lubi. W 2019 roku też awansował do konkursu. Teraz skacze tak na poziomie awansu również, 112 metrów po nowych kwalifikacjach, 3 punkty odjęte, jest drugi. Poprawny skok Ukraińca, który może nie da mu rozstawienia, ale da w miarę spokojny awans. Może być z siebie zadowolony. Teraz w międzyczasie przechodzimy do próby z pierwszego z Polaków. Aby awansować, trzeba skakać w okolicach 110 metra. Najsłabszy z naszych dzisiaj. Słabe treningi, słabe kwalifikacje. Ledwo awansował w parze z Gregorem Deschwandenem. Piotr Żyła. Ale tutaj będzie znacznie lepiej, bo wyszedł dobrze z progu Piotrek, tak jak rok temu. Pod HS obiektu. 129 metrów, punkt odjęty. Niezły jak na lądowanie to noty. Rozstawienie będzie u Piotra, ale z kim się przyjdzie się zmierzyć? Nie wiadomo, bo to może nie być za wysokie miejsce, więc może być dość wyrównana para naszego reprezentanta. I teraz drugi z naszych, jedyny mający komplet skoków w turnieju czterech skoczni, Paweł Wąsek. 126,5 potrzebuje nasz reprezentant, by prowadzić, stać go na to. I bez wątpienia będzie chciał to udowodnić również teraz. Brawo, Paweł! 130 metrów chyba przekroczył. Tak, 130,5, 5 punktów do odjęcia, ale to będzie nota niższa od Piotrka. Punkty za wiatr zdecydowały. Ale ważne, by przejść te kwalifikacje w miarę spokojnie, trafić nie na najmocniejszego rywala, aby móc w spokoju zameldować się w serii finałowej. Trzeci z naszych, Dawid Kubacki, również mocny wiatr pod narty. On tutaj się spisuje całkiem nieźle, solidne treningi. Chociaż umówiłem się w przypadku Dawida, że solidne treningi o miejscach w trzeciej dziesiątce nie powinno mieć przypadku. Ale takie są aktualnie realia. W kwalifikacjach było ciut gorzej, a też nie miał najlepszych warunków, ale teraz 131,5 metra, bardzo wysokie noty. I to będzie również bardzo wysoka lokata Dawida Kubackiego. Brawa dla naszego reprezentanta. To nie, to był Kuba Wolny. Nie wiem, co się zrobił, ale teraz Dawid Kubacki. Kuba miał solidny występ bez jakiegoś błysku. Nie skakał źle, ale teraz Dawid Kubacki.
Co miałem powiedzieć, już powiedziałem. I Dawid to, co miał zrobić, też skoczył. Ładnie, daleko, 132,5 metra, 6 punktów odjęte. Jest nowym liderem. Doszło do lekkiej pomyłki. Przepraszam. Ale ważne, że obaj skoczyli bardzo dobrze. I nie można było narzekać. I teraz Aleksander Zniszczoł, Olek. Bardzo dobre treningi, 2 miejsca w top 10. Później przyszły kwalifikacje, gdzie było znacznie gorzej. A wtedy dostał też lufę z tyłu skoczni. A Olek średnio sobie radzi z wiatrem z tyłu, co potwierdza również teraz, gdzie nie ma za mocnego wiatru pod narty i 117,5 metra, przez co nie będzie rozstawiony Aleksander Zniszczoł. Trafi na dużo mocniejszego rywala. A szkoda, bo było tu o co walczyć. Ale jeszcze wszystko jest możliwe. A kwalifikacje wygrywa Dawid Kubacki przed Stefanem Kraftem i Jakubem Wolnym. Jan Herold dopiero 10, Daniel Czerwonik 11, wyprzedzeni przez Piotra Żyłę i Pawła Wąska. Mamy jeszcze w konkursie Olka 42. Jest dwóch Ukraińców w porównaniu z rzeczywistością. Turcy w komplecie odpadli. Odpadł Domen Prevc, odpadł Roman Koudelka, który tu się spisuje całkiem nieźle. Rolo Kos, Amerykanie, Casey Larson, Decker Dean, Keiichi Sato i Marco Varghetter z austriackiej krajówki. W ogóle Schuster weszedł ledwo, Landerer odpadł w kwalifikacjach. Poza Aignerem i Fettnerem to ta krajówka dosyć średnio się spisała, miała być jakieś supermoce w wykonaniu reprezentantów Austrii. Konkurs rozpoczęła para norweska, którą wygrał Kristoffer Eriksen Sundal. Skacząc nieźle, jak skoczy Wladimir Zografski. Reprezentant Bułgarii jest w całkiem niezłej formie ostatnio. Wydaje się, że coraz lepiej skacze. W Engelbergu top 10, w Oberstdorfie też było nieźle, a trafił na złe warunki. Gorzej trochę w Gappa, jak skoczy teraz Wladimir. Wydaje się to być bardzo dobry skok Bułgara. Oczywiście straci na notach 128 metrów, 118 punktów nota, będzie w okolicy pewnie drugiej dziesiątce po pierwszej serii, ale nie jest to zły skok Wladimira Zografskiego, bez wątpienia. Może być z siebie zadowolony. Kevin Bickner przegrał tą parę, ale nie może mówić, że odpadł, bo jeszcze jakieś szanse na awans ma, ale teraz Sakutaro Kobayashi. Tutaj rewelacja tego turnieju, walczy o podium końcowe. W rzeczywistości niestety jest dużo gorzej, gdzie przepadł, a to Naito to już w kwalifikacjach odpada. Japończycy wydawali się bardzo groźni, straszni. Postraszyli, postraszyli, nic z tego nie ma. Teraz Sakutaro Kobayashi w nie najlepszych warunkach skacze 126,5 metra. Skok bez wątpienia da mu miejsce w top 10. Co ten Japończyk robi, tego to ja nie wiem.
Kolejna próba do zobaczenia Clemens Aigner. Czy klasycznie, jak w poprzednich latach, nagle w Innsbrucku Bischofshofen zaatakuje miejsca w top 10, potwierdzając jego miejsce w Pucharze Świata, by pewnie zaraz później wrócić do Pucharu Kontynentalnego i tam dominować, ale on chyba będzie dominował w Pucharze Świata, bo to jest skok bardzo daleki. 134 metry Clemensa Aignera. Punkt 90 tylko odjęte. Niskie oczywiście loty, bo tam ciężko było wylądować, chociaż Herl nie najgorzej, ale też to nie było jakieś piękne lądowanie i sędziowie trochę zawyżyli te loty, ale to już inna sprawa. I teraz dojdzie do dość ciekawej pary, bo Tate Franz z Piusem Paschke rywalizowali już wczoraj, znaczy w Garmisch. Wygrał tam nieoczekiwanie Tate Franz, gdzie trochę niemiecka publiczność się zdziwiła, ale teraz Amerykanin skacze równie daleko i w pięknym stylu to ląduje. 133 metry, 20 aż 3. Pius Paschke ma dość ciężkie wyzwanie przed sobą. Jednak z tej pary raczej zobaczymy lucky losera, bo nie wiem, żeby Pius Paschke miał skoczyć na bólę. I tak się właśnie wydarzyło. Jest trzeci. Wygrywa Sakutaro Kobayashi, reprezentant Niemiec. Gdzie jest ten Manuel? Gdzie jak skoczył Manuel Fettner? Nie wiem, odpadł w kwalifikacjach czy co? Dziwna sprawa, ale idziemy dalej. I teraz para polsko-polska. Aleksander Zniszczoł kontra Paweł Wąsek. Olek byłby może faworytem, gdyby nie to, że w konkursach nie błyszczy nasz reprezentant. Tak skoczy teraz. Ma wiatr pod narty, powinien go wykorzystać Aleksander Zniszczoł. Spóźnione wyjście z progu, ładnie położone na nartach, przekracza punkt konstrukcyjny, 122,5 metra, 2 punkty odjęte, nota podobna do Władimira Zografskiego, 11 miejsce Aleksandra Zniszczoła. Solidny występ naszego reprezentanta, można to powiedzieć jasno. A czy da radę Paweł Wąsek? 125,5 potrzebuje nasz reprezentant. W kwalifikacjach spisał się nieźle, czy potwierdzi to również teraz? Aktualny lider naszej kadry. No, skacze równie nieźle, 132 metry, równie słabe noty, 17, 16,5. W kwalifikacjach też miał problem z odjazdem i dopiero piąta lokata Pawła Wąska. No mogło być lepiej, ale raczej jest z siebie zadowolony nasz reprezentant. I teraz para austriacko-polska. Gdy Stefan Embacher skoczył 125 metrów, no nie powiedziałbym tego, że jego forma na to mu pozwala. Słabo wygląda podczas tego turnieju, bardzo słabo. Nie punktuje, ale teraz Piotr Żyła naprzeciwko niemu, reprezentant Polski, skacze podobnie, 122,5 metra, punkt odjęty, przegra tą parę, ale w serii finałowej jako lucky loser powinien się znaleźć, bo to jest 14 nota Piotrka.
Więc całkiem niezły występ. Kolejną ciekawą próbą będzie próba rekordzisty skoczni Michaela Hayböcka. Stał się kolejnym rekordzistą. Tym razem jest rekordzistą również skoczni w Garmisch. Czy może powalczy o poprawienie swojego rekordu w Innsbrucku? Albo przypieczętowanie, tamten był podparty. Teraz Michael Hayböck leci pasywnie, ale leci bardzo daleko, 133 metry w genialnym stylu. Przegra z Tate'em Francem, ale może być z siebie zadowolony, bo to będzie dobra pozycja wyjściowa w grze o podium. Brawa dla Michaela Hayböcka. Teraz pary trochę ze Szwajcarami. Coś się Felix Strus odpadł, Gregor Deschwanden jest wysoko za Pawłem Wąskiem. A my czekamy na próbę z kolejnego z Polaków, Jakub Wolny przeciwko Felixowi Hoffmanowi. W rzeczywistości też taka para się trafiła. Teraz Kuba jest tu faworytem. Dla nas miła bez wątpienia sytuacja. Czy wykorzysta tą okazję? Bo raczej kolejne punkty mieć powinien. Jakub Wolny ładnie położony na nartach. Dobry skok Kuby. Niestety problemy z odjazdem. 127,5 metra. 6 punktów aż odjęte. Dopiero 17 miejsce Jakuba Wolnego. Nie tak sobie wyobrażał dzisiejszy start. Więc wszystkie nasze nadzieje chyba w Dawidzie Kubackim. Andrew Lau nie dał zbyt dużego wyzwania Dawidowi. 105 metrów. Trzymajmy kciuki za Dawida. Niech powtórzy próbę z kwalifikacji. Mistrz świata Seefeld. Czyli z tych mistrzostw, gdzie właśnie Innsbruck był gospodarzem zawodów na dużej skoczni. Teraz. Niestety Dawid nie skacze za dobrze. 121,5 metra. Punkt odjęty. Jest dopiero 15. Chociaż nie miał też dobrych warunków. Wyszedł z progu, poleciał na ile się dało, a po pierwszej serii prowadzi Tate Franz przed Hayböckiem i Clemensem Aignerem. Czwarty Pius Paschke. Piąty Sakutaro Kobayashi. Szósty Paweł Wąsek. Austriacy dominatorzy słabo. Stefan Kraft siódmy, Jan Hörl dziewiąty, Daniel Trofilnik dopiero 14, tuż przed Dawidem. W finale jest miejsce jeszcze dla Dawida Kubackiego, Aleksandra Zniszczoła, Piotra Żyły i Jakuba Wolnego. Wszyscy Polacy w top 20. Nie wiem, czy ktoś byłby niezadowolony z takiego konkursu. Co do egzotyki, dosyć słabo wygląda Czech w 20. Bickner poza finałem. Mogło być lepiej, bardzo słaby konkurs Karola Geigera. Znowu Niemiec tutaj traci wszelkie nadzieje związane z TCS-em. Nie lubi tej skoczni, trzeba to jasno powiedzieć. Więc rozpoczynamy rundę finałową. Czy dojdzie do jakichś przetasowań? Znowu Jonas Schuster z punktami. Mistrz Austrii.
Który zasłużył na Puchar Świata, ale tej szansy nie dostał. Dopiero teraz. I awansował. Na szczęście ją wykorzystał, ale teraz przechodzimy do czołowej dwudziestki. Jakub Wolny, 127 metrów wyprowadzić. Miał słabe noty Kuba. Stać go na więcej. Wiemy to wszyscy. Dobre kwalifikacje. Czy udowodni to również teraz? Jakub Wolny, ładnie położony na nartach. Dobra sylwetka w locie, ale skok krótki. Jeszcze niskie noty będą. 117,5, 6 punktów odjęte, bardzo niskie noty, dopiero dziewiąta lokata Kuby. Liczył na więcej, bez wątpienia, widać to. Widać to po jego humorze, który nie jest za dobry. Zostało czterech, Piotr Żyła. 122,5 metra w pierwszej serii. Stać Piotrka na więcej również jak Kubę. Jako lucky loser awansował. Liczy na poprawę. No i ta poprawa raczej będzie. Piotr Żyła, ładnie położony w locie, to jest daleki skok Piotra. 130 metrów, 4 punkty odjęte i mimo wszystko obejmuje prowadzenie, mimo problemów przy lądowaniu na takiej odległości. Brawo, Piotr! Może do czołowej piętnastki uda się wślizgnąć naszemu reprezentantowi. I kolejny z naszych, Aleksander Zniszczoł. 122,5 metra Olka w pierwszej serii. Słabe tutaj kwalifikacje, ale w pierwszej serii nawiązał do treningów. Aleksander Zniszczoł. Ładne ułożenie nart w locie i to jest dobry skok Olka, bardzo dobry, 128,5 metra, genialny lot od sędziów, jest nowym liderem Aleksander Zniszczoł. Takiego skoku potrzebowaliśmy w pierwszej serii, brawo Olek. I Wladimir Zografski też prawie że Polak. Jak skoczy reprezentant Bułgarii, 128,5 by prowadzi, potrzebuje Bułgar. Pewnie część Polaków za niego trzyma kciuki, bo jednak jest to prawie że Polak z egzotyki trenowany przez Polaków Stefana Horngachera. Bo raczej to oficjalne, że jest złączone wszystko. 128 metrów, znowu niskie noty, znowu sporo odjęcie i dopiero czwarte miejsce Bułgara. Przegrywa z Polakami i Forfangiem, a teraz czas na Dawida. Dawid na pewno rozczarowany po średnim pierwszym skoku. 15 dopiero miejsce, 121,5 w pierwszej serii, stać go na znacznie lepszy skok. Dawid Kubacki. Na pewno gdyby w rzeczywistości był taki wynik, byłby z siebie Dawid zadowolony, bo ten sezon jest dla niego bardzo nieudany, ale teraz skacze 128 metrów, 6 punktów odjęte, jest nowym liderem reprezentant Polski. Mamy trójkę na prowadzeniu. Czy mogło być lepiej? Nie wiem. I teraz przed skokami 9 ostatnich zawodników Dawid Kubacki ex aequo z Aleksandrem Zniszczołem na prowadzeniu. Jan Hörl ich wyprzedza, jak skoczy Gregor Deschwanden. Ósmy po pierwszej serii, 127 metrów. Potrzebuje wewnątrz prowadzenia reprezentant Szwajcarii. Stać go naprawdę na taką próbę. Gregor Deschwanden. Bardzo dobry skok Szwajcara i w jakim on to stylu ląduje? 134 metry, dwie dwudziestki, 3 noty 19,5. Tych dwudziestek sędziowie nie dają w tym sezonie. W ogóle nikomu. Wiele osób jest z tego niezadowolonych.
Czy Kraft się zbliżył? Kraft powalczył, podobnie Herl, Czofenik. Może na tej skoczni sporo przegrać, ale dużo odrobi Deschwanden i teraz ostatni z Polaków i Paweł Wąsek. Szósty po pierwszej serii, 132 metry. 137,5 by prowadzić potrzebuje nasz reprezentant. Trzymajmy kciuki za Pawła Wąska. Jest bardzo dobre wyjście z progu. Piękna sylwetka w locie i bardzo daleki skok. 133 metry, 17. No ciężko, bo tam ustać bez problemu, ale jest drugi. Może i będzie skok na podium, kto wie. Chcielibyśmy podium Pawła, bo zasługuje za te próby startu, walki aktualne jako lider kadry. Potrzebujemy tego podium jako polskie skoki. Znowu zobaczmy skok Sakutaro Kobayashiego, rewelacji tego TCS-u. Czy nawiąże do Gregora Deschwandena, czy może do siebie? Sakutaro Kobayashi. Nie będzie to za rewelacyjny skok, ale ładnie wylądowany. 125,5 metra. Dobre noty, punkt odjęty, jest trzeci. Będzie Japończyk znowu wysoko, może być znowu siebie zadowolony. Kto wie, czy w Bischofshofen o coś nie powalczy. Pius Paszke czwarty, więc zostało trzech. Clemens Aigner. Clemens Aigner przepada. Dopiero 18. Michal Hayböck. Ostatni raz wygrywał w 2016 roku, jeszcze przed wybuchem formy Kamila Stocha za Stefana Horngachera. Oczywiście Kamil był już po zwycięstwie w Lillehammer, ale to jeszcze nie było to, nie był jeszcze nigdy zwycięzcą turnieju czterech skoczni wtedy Kamil Stocha. Teraz Michal Hayböck odpala petardę. 134,5 metra, 2 punkty odjęte, niskie noty, ale jest nowym liderem i wszystko w rękach i nogach Tate'a Franza. Czy Amerykanin stanie na podium, czy może na podium stanie Paweł Wąsek? Przekonamy się już za chwilę. Tate France nie staje, mamy podium Polaka. Konkurs wygra Michał Hayböck przed Gregorem Deschwandenem. Trzeci Paweł Wąsek, czwarty rewelacyjny Sakutaro Kobayashi, piąty Paszke, szósty Franz, siódmy dopiero Herl, ósmy Kraft, dziewiąty Zniszczoł i Kubacki. Bardzo dobry występ Polaków. 12. jest Piotrek. I tyle. Czofenik dopiero 13. miejsce. Na pewno udany konkurs dla nas. Raczej możemy być z siebie zadowoleni. Jest podium Pawła. Będzie spory awans w klasyfikacji generalnej. Zarówno TCS-u, jak i Pucharu Świata. W ogóle polskie skoki aktualnie dość ciekawie się zaczął rok. Andrzej Sękala zrobił coming out. W ogóle w skokach jest sporo dzieje. Idealny konkurs niemalże w Garmisch, że chwalony dyrektor, który niestety nie dostanie być może już nigdy konkursu Pucharu Świata, bo po sezonie najprawdopodobniej przechodzi na emeryturę. W Pucharze Narodów za dziś trochę się zbliżamy do tej Norwegii, jest dobrze. W Pucharze Świata jest Olek Zniszczoł, 8. Fajnie jakby powalczył o tą siódmą lokatę. Dawid Kubacki 15, Kamil i Paweł również 20. Jest Kuba regularnie punktujący i Piotrek, którego też stać na niezłe rezultaty jak dzisiaj.
W turnieju czterech skoczni jest nowy lider Gregor Deschwanden, który stanie przed życiową okazją w Bischofshofen zawalczyć o triumf. Pierwszy w historii Szwajcarii. Tego jeszcze nie było w szwajcarskich skokach. Simon Ammann walczył przez wiele lat, a tutaj Gregor Deschwanden ma okazję wyskoczyć, zawalczyć jak nigdy znikąd. Może dojść do ciekawej sytuacji, nie powiem. Austriacy czekać być może będą musieli dalej, chociaż Daniel Tschofenig, jego strata jest naprawdę minimalna. Nie stracił za dużo na Innsbrucku. Hörl i Kraft również będą walczyć. Chociaż jakby ktoś miał nagle przepaść Bischofshofen, to taki Sakutaro Kobayashi, wbijający się na podium w swoim debiutanckim w ogóle cyklu, to była sensacja, bo my raczej nie mamy czego szukać. I tak trzech Polaków w dziesiątce aktualnie to jest super wynik, patrząc na cały sezon. Jeszcze jest Piotrek 21 i Kuba 35, więc okej wyniki naszych. Tak dalej. W Zakopanym tutaj będzie krajówka, w rzeczywistości niestety nie będzie. Więc czas kończyć dzisiejszy odcinek, więc przypominam, zostanie subskrypcja, łapki do góry i dzwoneczka, nie przegapić kolejnych filmów i cześć!